Witajcie, kochani. Przeczytam wam dzisiaj wierszyk pod tytułem Żabka w klapkach. Była sobie mała żabka, która chciała chodzić w klapkach, bowiem była przekonana, że bez klapek jest przegrana. I tak sobie pomyślała, że gdyby te klapki miała, mogłaby poranną rosą kroczyć w klapkach, a nie boso, bo nie chciała żabka dłużej moczyć swoich żabich nóżek. Ostrzegały żaby babki.
Po co, żabko, ci te klapki? Żabki mają bose łapki. Wszak to już kijanki wiedzą i bez klapek w wodzie siedzą.
Ale żabka nie słuchała i do miasta pokicała, używając czterech łapek w celu zakupienia klapek. Kica żabka suchą szosą, suche łapki żabkę niosą. Z każdym centymetrem drogi wysychały żabce nogi. Z każdym wprzód oddanym skokiem sechł jej grzbiet na równi z okiem.
Jak ta droga mi się dłuży!
Zamarzyła o kałuży. Aż tu naraz, tuż za miedzą, przy kałuży żaby siedzą. To nie żaby, to ropuchy i łapczywie łapią muchy. Ale gdy żabkę ujrzały, nagle łapać je przestały. Żabka pokazała łapki, mówiąc, że pragnie mieć klapki. Ale w drodze wyschła srodze. Wysuszone nóżki, oczy, no i pragnie się zamoczyć. Roześmiały się ropuchy, aż je rozbolały brzuchy. I spytały małej żabki:
Po co, żabko, ci te klapki? Żabki mają bose łapki. Wszak to już kijanki wiedzą i bez klapek w wodzie siedzą.
Żabka bardzo się zdumiała, bo już rano to słyszała. Zamyśliła się przez chwilę, w główce myśli miała tyle. Wreszcie po zwilżeniu łapek powiedziała:
Nie chcę klapek. Skoro wiedzą to kijanki i pływają całe ranki, skoro żaby i ropuchy w wodzie moczą sobie brzuchy, skoro taka jest natura, to ja tutaj nic nie wskuram.
Odtąd ani razu żabka nie wspomniała już o klapkach. Porzuciła tamte bzdury, korzystając wprost z natury.
Dziękuję Wam za wysłuchanie wierszyka i zapraszam do subskrybowania, lajkowania i słuchania w formie podcastu.